Chyba czeka nas challenge z tortami.
Please.
Ja zaczynam. Jestem naprawdę podekscytowana. Chcę zobaczyć, co dostanę. Ojej, to koło może się kręcić bez końca. Zatrzymam je sama. Żeby było sprawiedliwie, zamknę oczy.
What?
Co? Wasabi? A ja tak sobie marzyłam, że dostanę jakieś smakołyki. Mia, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że przynajmniej mnie się poszczęści. Ojej. Ale jeśli strzałka jest pomiędzy, to znaczy, że nic nie dostanę? Myliłam się. Dostałam wszystko. A najlepsze jest to, że mogę udekorować tort i sprawić, że będzie jeszcze smaczniejszy. Uwielbiam Nutellę. Ale jak zrobić, żeby równomiernie rozprowadzić ją po cieście? Wiem.
Oh.
Co ona wymyśliła?
All right, all right, all right.
Skorzystam z narzędzi budowlanych. Szpachla powinna mi pomóc. Wygląda przepysznie. Chętnie spróbowałabym tego ciasta. A to jeszcze nie wszystko. Teraz trzeba dobrze rozprowadzić czekoladę po torcie za pomocą wałka. Zaraz zrobię coś naprawdę fajnego. I można przejść do czekoladek. Opakowań już nie potrzebujemy.
Bingo!
I zabieram się do roboty. Wow! To bardzo ważne, aby nie pomylić się w wymiarach. Dlatego należy najpierw zmierzyć wszystko miarką. Okej, wszystko idealnie dopasowane. Teraz można obłożyć tort batonikami. Kate, na co czekasz? Masz całą tubkę wasabi. Już czuję ten ostry zapach. Ale udowodnię, że jestem odważna. Nie boję się jakiegoś tam wasabi. Muszę tylko rozprowadzić je na torcie. Też mogę użyć do tego szpachli. Myślę, że Mia nie będzie miała nic przeciwko. O, zostało nawet trochę nutelli. Gotowe. Oczywiście nie będę tego myła. Lepiej podrzucę ją z powrotem Mii, aby dodać nieco ostrości do jej niesamowicie pysznego tortu. Dziwne, dlaczego czekolada jest zielona? Bardziej przypomina wasabi. Kate, jak ci nie wstyd? Ej, jak śmiesz? A gdybyś uderzyła mnie w oko? Dobra, dosyć gadania. Czas na jedzenie.
Kate chyba straciła rozum. Życzcie mi powodzenia.
Ew, gross!
No i jak smakuje? Najwyższy czas, żeby Mia zjadła trochę ciasta. Coś mi mówi, że będzie absolutnie magiczne. Miałam rację. To najsmaczniejszy tort, jaki kiedykolwiek jadłam. Nie mogę przestać. To prawdziwa czekoladowa bomba. Ech, czekoladowa bomba. Ja z kolei nie mam ciasta, prawdziwy ogień. Dobra, zaczynam. O nie, miałam rację, moje usta zaraz spłoną. Pomocy! Jeszcze, jeszcze! Spadaj stąd! Za to, że wzięłaś cudze jedzenie, czeka cię kara. Już gorzej być nie może. A jednak może. Nienawidzę jajek. Dobrze ci tak. Nie będziesz więcej kradła cudzych smakołyków. Myślę, że niekoniecznie musisz kłaść jajka na torcie. Wystarczy, jeśli wylądują na twojej głowie. To straszne! Jestem cała mokra. Co za ohyda. To będzie pyszne. Mia, dlaczego śpisz? Kręć. A, tak. Hurra, dostałam cukierki.
Awesome!
Ciekawe, co ja dostanę. Karma dla psów, ale ja wcale nie jestem psem. Ale musisz to zjeść. A mnie czeka cała beczka pysznych słodkości.
Hey! What? Awesome!
Nigdy nie próbowałam karmy dla psów. Może faktycznie jest dobra. Tylko mam problem z jej otwarciem. A, cały czas był tu taki specjalny pasek.
Oh no!
Ojej, od samego zapachu tego jedzenia robi mi się niedobrze. A mnie bardzo podobają się cukierki. Są takie kwaśne i smaczne zarazem. Ze słodkim tortem będą idealne. Uzupełnią się nawzajem smakami. Niesamowite. Wyszło pięknie.
Awesome!
No to próbujemy. Jaki piękny kawałek. Czuć lekką kwaskowatość.
Ew, gross!
Podoba mi się.
Hooray!
Kate, przestań na mnie patrzeć i lepiej zjadaj swoją karmę. Jak wysypię ją z paczki, to będzie jej za dużo. Myślę, że garść wystarczy.
Awesome!
Tyle będzie okej. Nie ma mowy, wysypuj wszystko.
Okay.
Dlaczego jesteś taka wredna?
Oh no!
Zadowolona? Teraz nie mam ciasta, mam miskę z karmą.
Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Oh. Hey, you!
Fu, jak psy w ogóle tolerują to obrzydlistwo. Ojej, cześć słodziaku! Jesteś w samą porę. Zobacz, ile mam jedzenia. Co się dzieje? Dlaczego tu jest pies? Nie mogę go zjeść, mam alergię. Wynoś się stąd. Ty naprawdę jesteś bardzo wredna. Jeśli pies może to jeść, to ja też. A nie, jednak nie mogę. Co tak jęczysz? Moje słodycze też są kwaśne. Nawet za bardzo. Trzeba było widzieć swoją minę. Szkoda, że mój telefon jest za daleko, zrobiłabym zdjęcie. Wiem. Podczas gdy zastygłaś nad swoim jedzeniem, ja mogę oddać karmę temu, komu to posmakuje. Proszę, słodziaku, smacznego. Czy pies znowu tu jest? Kate, kolejny raz złamałaś zasady i nie zjadłaś tego, co ci podano. Czas na karne koło.
Oh no!
Może nie trzeba. Trzeba. Dobra, i tak będę musiała. O nie! To zepsuje mi makijaż. Ale będzie wesoło. O nie, muszę się teraz umyć. Myślę, że nawet ci to pasuje. Jesteś okropna. O, skittlesy, to co kocham. Po co nam te karty? Zobaczymy, kto z jaką prędkością będzie jadł. Ze średnią. Z powolną. A ja będę szybka. Super! Jest tylko jeden sposób na szybkie zjedzenie cukierków. Zrobienie tego bez pauzy. Hop! A mnie się nie spieszy. A ja wymyśliłam coś ciekawego. Szybkie jedzenie Skittlesów jest fajne, ale dlaczego tego nie udoskonalić? Wszystko, co trzeba zrobić, to ułożyć cukierki według kolorów. Następnie potrzebna jest rurka i teraz mogę wessać każdy rządek. Teraz mój język też zmienił kolor. Jeśli zechcę, będzie żółty. A jeśli zechcę, będzie zielony. Przede mną jeszcze dwa kolory. Myślę, że to świetna zabawa, podoba mi się. A im więcej kolorowych cukierków, tym więcej kolorów mam na języku. Tina, co tak siedzisz? Twoja kolej. Ja będę podrzucać cukierki. Mm, to nie zawsze działa, ale nauczę się. Nie no, nie dam rady. Pomogę ci. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać ci tam cukierki. Świetny pomysł, trzymaj. No to łap. Dokąd wy się tak spieszycie? Nie starczy wam czasu na delektowanie się smakiem każdego cukierka.
Tina, skończyły nam się cukierki. Co my teraz zrobimy?
Hey!
Mam pomysł. Oskar to dżentelmen. Poczęstuje nas. Wciąż mam swoją rurkę, więc akurat się przyda. Co wy robicie? Super! No co za zabawa! Nie tylko ty masz rurkę. Ja też zjem sobie dokładkę. Oszalałyście? Jak możecie kraść tuż przed moim nosem? Będę musiał przeciąć wam rurki. Od teraz sam będę się delektował słodyczami.
What?
O kurcze, zjadłyście wszystko!
Shazam!
Hurra, Nutella! Wszyscy ją kochają. Tym razem jestem wolna. A ja jestem szybki. Średnia prędkość mi odpowiada. Możemy zaczynać? Tina już zaczęła. To będzie trochę trwało. Nadszedł czas, żebym ja zjadł Nutellę. Głupi słoik. Dlaczego w ogóle przykrywają go folią? Jak mam go otworzyć? Wiem, palec to najlepszy sposób, a jeszcze lepiej, jeśli palec nie jest twój, żeby się nie pobrudzić. Skorzystam z pomocy Tiny. Dziękuję! Teraz mogę wszystko zjeść i jednak użyję do tego swojego paluszka.
Mm.
Chociaż na jednym palcu nie mieści się zbyt wiele kremu czekoladowego. Użyję więcej palców. Będzie znacznie szybciej. A tak w ogóle to mam dwie ręce. Myślę, że wynalazłem najszybszy sposób na zjedzenie Nutelli. Chcę je jak najszybciej spróbować. Ach, wiem, co masz na myśli. Fu, co za ohyda, Oskar, szkoda, że siebie nie widzisz. O co ci chodzi? W przeciwieństwie do ciebie już skończyłem. A ja właśnie zaczynam. Słuchaj, Oskar. Wiesz co? Może masz łyżkę? Chociaż kogo ja pytam? Wiem, znam sposób na zjedzenie Nutelli bez brudzenia rąk. Wystarczy wlać ją do ust. Gotowe. To było pyszne. Dobrze, że mamy duże słoiki. Ja też chcę więcej Nutelli! Mam pomysł. Mam tu specjalne urządzenie, które sprawi, że czekoladowy krem Julie wyląduje w moich ustach.
To działa! To dziwne. Gdzie jest Nutella? Słoik jest prawie pusty, ja wciąż nic nie dostałam. Oskar, to twoja sprawka. Nie no, co ty?
Okay.
To dziwne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, jestem pełny!
Hey!
I znowu nic. Oskar, jak mogłeś? Widzę czekoladę na twojej twarzy. Skoro tak, zobaczmy, jak posmakuje ci czekolada na ostro. Więcej Nutelli! Nie mogę sobie odmówić. Mmm, jaka dobra! O rany! Dlaczego to jest takie ostre? Pomocy, palę się! Wszystko mnie piecze! Więcej nie będziesz podkradać cudzego kremu czekoladowego. W porządku, tym razem cię oszczędzę. Nie na darmo przygotowałam butelkę mleka. Proszę, trzymaj. O tak, o wiele lepiej. Julie, dzięki za mleko. I za Nutellę oczywiście. Tina, jeszcze nie skończyłaś? Przestań na nas patrzeć, nadszedł czas, abyś zjadła Nutellę. Zgadzam się. Nie będę czekał tak długo. No dalej, pospiesz się. Dziękuję.
Oh, thank you.
To niemożliwe. Możesz to zrobić szybciej. Spójrz, właśnie tak. No pospiesz się. Nie mogę być szybsza. Nadszedł czas, aby spróbować Nutelli. Tak długo na to czekałam. No weź zrób to, pospiesz się! Oskar, ona nigdy tego nie zrobi. No to po co mamy tu siedzieć? Spadamy stąd. Dobra. Pyszne! Ina, ty nadal jesz? Julie, chodź tu! Ona wciąż tu jest! Wow, nie miałabym do tego cierpliwości. Oskar, no nie wyszliśmy stąd na darmo. Przybij piątkę. Będziemy tu do końca życia. Tak się cieszę, że was widzę. My też. Wszyscy zjemy sobie lody. Dajcie nam szybko karty. Mam średnią prędkość.
Okay.
Ach, pochłonę to w mgnieniu oka. O nie, będę musiała jeść lody długo i powoli, to męka. Masz pecha. A ja szybciutko zjem pyszne lody. Jestem taka zazdrosna. Julie, pospiesz się, ja też chcę lody.
Oh.
Ej, gdzie jest moja łyżka? Mam dość czekania, ta łyżka jest teraz moja. Pomoże mi szybko zjeść lody. Spójrzcie na to, wygląda jak zwykły lód na patyku. W końcu go zjem. Wygląda pysznie. Tylko dlaczego się trzęsiesz? Nic mi nie jest, po, po prostu zrobiło się troszkę chłodno. Oskar! Co my zrobimy? On zamarzł. Mam pomysł. Będziemy potrzebować palnika.
Hmm.
A ja potrzebuję szybko suszarki do włosów. No dalej, odmarzaj. O, dzięki, bez was do końca życia byłbym bryłą lodu. Daj mi ten palnik, chcesz mnie spalić? Lepiej zajmij się swoimi lodami. Ja też zajmę się swoimi. Zrobię sobie klasycznego rożka. Polega to na włożeniu kulek lodów do wafelka. Wygląda super. Jeszcze jak! Spójrzcie na to. Największy rożek w moim życiu. Oskar, nawet o tym nie myśl. Nawet go nie dotykaj, bo oberwiesz. A nie mówiłam? Zobaczcie, mój rożek jest jeszcze większy. To jest to. Mogę go teraz zjeść. Jaki dobry. Oddałbym wszystko, chociaż za mały kawałek. To jest takie pyszne. O nie, wszystko spada. Nie, pomocy! No, trzeba było mi to dać. Ha, Tina, szkoda, że nie widzisz swojej buzi. Jest cała pokryta lodami, wyglądasz tak głupio. To nie jest śmieszne. <laughs> Julie, co jest? Moje lody zdążyły się roztopić. Najlepszym sposobem na ich zjedzenie będzie ich wypicie.
Oh no!
O nie, nie rób tego! Wszystko się rozleje! Co za okropność! Dlaczego? To moje lody. Mogę je jeść jak chcę. I to zrobiłam. Smakowało mi. Teraz będziemy cię nazywać Smerfem. Dziewczyny, może pobawimy się razem w chowanego? Niech los zdecyduje, kto będzie szukał. Hurra, Amanda, ty! Zaraz tak się schowam, że mnie nie znajdziesz. Chyba nikt mnie tu nie zauważy. A, oprócz pająków! Kurczę, naprawdę tu strasznie. Ciekawe, co jest w tych sejfach.
Wait a minute.
Są takie ładne. Sprawdźmy. A, pomocy! Ten sejf mnie wciąga!
Dobra, szukam. Gdzie wszyscy się schowali? Phoebe poznaje po włosach. Znalazłam cię. A gdzie jest Mike? Nie wiem, chodźmy go szukać. Coś mi mówi, że siedzi w tej spiżarni. Nikogo tu nie ma. Ale ile tu ciekawych rzeczy. Phoebe, patrz, tu są trzy fajne sejfy. Może Mike wszedł do jednego z nich. Wiem, że to głupie, ale sprawdźmy. Okej.
Okay.
No dobra. Nie, to na pewno nie Mike. To mój ulubiony batonik Kinder Bueno. Zjedzmy go i szukajmy dalej Mike'a.
Mm, yummy.
Pyszności.
Here we go.
A może ukrywa się w tym żółtym pudełku? A, pomocy! Ratunku!
Oh my god.
Ojej. Chyba to pudełko nie było otwierane przez jakiś czas. Pozostało sprawdzenie zielonego. Chyba znalazłyśmy Majka. I najwidoczniej czeka nas fajny challenge. Wiedziałam, że dostanę jakieś smakołyki. Ojej, co robić? Mam nadzieję, że potem butelka nie wybuchnie.
No, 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 please.
Uff, udało się. Co tak długo? Czas, żebym ja otworzyła sejf. Patrzę na obrazek i myślę, że czeka mnie coś dziwnego. Kupa na sejfie mówiła wszystko. Nienawidzę cytryn. Mike, a ty co masz? Ojej, ja mam chmurę.
Oh my god.
Chyba będzie padać. I pada! Pyszny deszcz! Spójrzcie, widziałyście kiedyś deszcz cukierków Skittles? Ja też nie.
Mm, yummy.
Super! Ale to jest dobre. Phoebe, dlaczego nie pijesz swojej coli? No to jest dopiero prędkość. To było pyszne. Ups, wygląda na to, że coś się zaraz stanie. Od tego na pewno wszystkie szyby polecą w całym budynku. Przykro mi, nie chciałam.
Sorry.
Nie wstyd ci? Ludzie na ciebie patrzą. Przestań zrzędzić. Amanda, lepiej zjadaj swoje cytryny. A już miałam nadzieję, że wszyscy o nich zapomnieli. Dobra. Żeby łatwiej było mi je przełknąć, trzeba je po prostu wypić. Może sok z cytryny nie będzie taki zły. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Muszę spróbować. Ej, ostrożniej! Przestań rzucać skórkami! Amanda, zaraz oberwiesz! Nie krzyczcie, jest mi wystarczająco ciężko. O, to straszne! Ale wzięliśmy przynajmniej darmowy prysznic.
Sorry.
Dlaczego skończył się deszcz cukierków? Chcę więcej! No, to jest to. Dlaczego tylko Mike dostaje cukierki? Przecież wystarczy dla wszystkich. Co robisz? Daj mi tę miskę. To teraz twój kapelusz. A ja nie będę kradła cukierków, lepiej wezmę sobie całą chmurę. Mam tego dość, przestań dotykać tego, co moje. Chciałaś cukierków? No to masz. Ojej, to boli. Chyba i tym razem mi się poszczęściło. Mogę być pierwsza? Wow, nie wiedziałam, że w sejfie może się trafić nowy iPhone. Teraz będę miała najfajniejsze zdjęcia.
What?
Mike, Amanda, uśmiechnijcie się. Co robisz? To na pamiątkę. Czas dowiedzieć się, co znajduje się w waszych sejfach. Ojej, dlaczego ktoś dostaje iPhone'a, a ja tę śmierdzącą cebulę? Co za ohyda.
Okay.
A co ze mną? To dziwne. Nie mam pięciu lat, co ja mam zrobić z tymi lalkami? Ale trzeba przyznać, że wyglądają fajnie.
Hmm.
Można się nimi pobawić. Co się dzieje? Moje ramię! Jakby mi zdrętwiało.
Wait a minute.
Chyba wiem, do czego służą te lalki. Teraz jesteście na mojej łasce. Zobaczmy, co jeszcze potrafi ten iPhone. Bibi, ręce do góry. Dziwne, ale i tak wszystko widzę. To nie wszystko. A teraz... Potrząśnij ręką. Ojej, nie zdawałam sobie sprawy, że to taka zabawa.
Oh no!
No i proszę, to nowy iPhone. Zobacz, co zrobiłaś, rozbił się. Nie zrobiłam tego specjalnie. Mike, najwyższy czas, żebyś zjadł cebulę. Od samego zapachu robi mi się niedobrze, nie chcę tego jeść.
Come on!
Powiedziałam, zjadaj. Nie chcę. W takim razie będę musiała skorzystać z pomocy lalki. Teraz będziesz musiał wziąć kęs tej soczystej cebuli. Nie! To obrzydliwe. Już czuję ten zapach wnikający w każdą szczelinę w tym pokoju. Mike, czy wiesz, że można jednocześnie jeść i uderzać się w głowę? Nie wiedziałem. I nie chciałem tego wiedzieć. To straszne. O, chyba się uspokoiło. Amanda, nie dotykaj więcej tych lalek. Wystarczy. Nie zdawałam sobie sprawy, że to taka zabawa. Dobra, czas potańczyć. Szybciej, szybciej. O tak.
Kurczę, straciłam swoje lalki. Teraz my je mamy. Chciałam się tylko pobawić. Tym razem to mnie czeka coś fajnego. O tak, uwielbiam chipsy. Czas na małą przekąskę. Tylko jak otworzyć to opakowanie? Nie mam siły. Pomogę ci! Teraz Amanda na pewno zje sobie chipsy. I to prosto z siebie. Mam nadzieję, że czeka mnie coś niezbyt paskudnego. O nie, dlaczego mam takiego pecha? Nienawidzę brokułów. Mike, chcesz, żebym dała ci spróbować moich chipsów? No to zamknij oczy i otwórz usta. Co? Obrzydliwe, to jak żucie trawy. To nie jest śmieszne. Phoebe, lepiej sprawdź, co jest w twoim sejfie. Ja mam jakiś fioletowy kapelusz. Gdzie ona jest? To dziwne. A co w tym takiego dziwnego? To zwykły kapelusz. Wow. Nie, na pewno nie dam nikomu niewidzialnego kapelusza. Mike, czas, żebyś ty zjadł talerz brokułów. Ale ja nie chcę. Musisz, Mike, musisz. Oh my god. Dobra, to tyle. Nie macie pojęcia, jakie to obrzydliwe. Czyli będziemy musiały cię nakarmić. Dlaczego jesteście takie okrutne? To najgorsza tortura, jaką mogłem sobie wyobrazić. Już czuję, jak tworzy się we mnie coś śmierdzącego. Ojej! I właśnie to coś wydostało się na zewnątrz. Mike, co za ohyda! Potrzebujemy masek przeciwgazowych. Dlaczego nie ma żadnej dla mnie? Ja też nie chcę czuć tego smrodu. Chociaż myślę, że teraz jest już po wszystkim. Powietrze w pokoju znów jest świeże. Amanda, czas na twoje chipsy. Zgadzam się, jestem bardzo głodna. Pyszności. Chciałabym spróbować tych chipsów. Ej, ręce precz! Chciwuska. Nie chcesz tego zrobić po dobremu? No to masz za karę. Wow, nie wiedziałem, że chipsy potrafią latać.
Nope.
Albo to dzieło podstępnej Phoebe. Mamy cię! I tak zdążyłam zjeść jednego chipeska. Mam już dość tej czapki. Co robisz? Stój!
Uh-oh!
A gdzie jest mój kapelusz? Teraz już nigdy nie znajdę swojego kapelusza, ani pieska. Dowcip z krzesłem nigdy się nie zestarzeje. To nie jest śmieszne. Subskrybuj kanał Barada, żeby nie przepuścić równie kolorowych, zabawnych i ekscytujących challenge'y. U nas zawsze jest wesoło.